Hej! Dzisiejszy filmik to y, największe buble, jakie kupiłam. I to nie ostatnich miesięcy, ostatniego tygodnia. Największe y, zaskoczenie dla mnie poniżej dziesięciu złotych. I y, parę nowości. Y, no to zaczynamy. Zacznę może od kolorówki i od ogólnie kosmetyków takich y, do używania, że tak powiem, dobra, zacznę od tego. Przechodząc sobie na zakupach, sobie tak o przez ulicę, luknęłam, był sklep. No jakby nie było sklepu, to by było dziwne, ale teraz zapodałam. No był sklep, był, wyobraźcie sobie, był i sobie tam normalnie wywieszka była, że sklep, że wszystko i nic, wiecie, takie, że od gaci po kosmetyki przechodząc przez żywność, wszystko. No i mówię, a wejdę, bo akurat nie wzięłam pomadki ze sobą, a usta miałam suche jak pieprz. Więc weszłam sobie do tego sklepu, <laughs> no ale Wam teraz opowiadam. Weszłam do tego sklepu i co mnie urzekło? Pomadki, przepraszam za odgłosy, ale pies się tłucze. Pomadki za dwa pięćdziesiąt. Nie uwierzycie, naprawdę wzięłam, na, szczerze to Wam powiem, że wzięłam sześć, ale no niestety moja mama się do nich przykleiła, jak zobaczyła, jak są napigmentowane. Wzięła, mi została niestety taka malinowa czerwień i czekoladowy brąz. To są pomadki z A D S, niby matujące. Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie można te pomadki normalnie dostać, ale jakby któraś z Was chciała, to, to chętnie piszcie na priv, kupię, wyślę, nie ma problemu. E, pokażę Wam naprawdę, jak one są napigmentowane, to jest nie do wiary. To ta. I teraz tą. Ją. Dobra. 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 Tu macie, ma-, nie wiem, jak Wam tak pod światło pokazać, żebyście widziały. Tu na górze macie tą malinówkę. No piękny kolor. I ten czekoladowy brąz. Szczerze Wam powiem, że jak to pomadka za dwa pięćdziesiąt, to dla mnie szał wielki, bo spodziewałam się, że będzie trzeba, wiecie, no mazać pół godziny, żeby ten kolor uchwycić. A ja tu raz przejechałam, patrzę, jakie ustało. Naprawdę, szczerze, pierwsza się spotkałam z tak fajną pomadką. Ta akurat malinowa bardzo mnie urzeka. Ta, przepraszam, ta malinowa bardzo mnie urzeka, gdyż super, super się trzymają obydwie w ogóle, ale akurat tą malinową częściej używam. To jest pomadka za dwa pięćdziesiąt. Kupiłam tak, że jak już byłam w tym sklepie, mówiła, co nie, poszaleję. Kupiłam e, sześć kredek, mam tu ze sobą cztery, bo kupiłam e, więcej czarnych. E, no i były po całe zeta, więc mówię, no wezmę wszystkie kolory, jakie są. Już Wam pokazuję, jakie. To jest ta.
Oj, przepraszam, wam zasłaniam. To jest ta. Naprawdę długo się trzymają. Bardzo, ale to bardzo mięciutkie. Aha, chciałam wam powiedzieć, ta jest z takimi drobinkami, dlatego się tak świeci. A ta pod spodem, ta to jest y, szara matowa. Czarna. Czarna jest naprawdę czarna, taka fest czarna. I fioletowa, już wam pokazuję. I fiolet taki. Fiolet też jest z tymi drobinkami, też się tak świeci. To są kredki z Naomi, może ktoś ma dostęp do tych kredek, bo mówię, tam są masa kosmetyków, które są niewiadomego pochodzenia moim zdaniem, bo nie wiadomo skąd te firmy się pobrały. I to są konturówki do oczu i ust. Ja je używam do oczu, do ust ich nie używałam jeszcze, ale poza tym są super, ale super, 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 super miękkie, super trwałe, super napigmentowane, no to nie ma co im zarzucić, naprawdę. Jeszcze nie patrzałam, bo tu jest wszędzie popisane, że one są wodoodporne, nie sprawdzałam tego, ale jak sprawdzę, to Wam dam znać. To są za złotówkę kredeczki. Teraz błyszczyk, który też kupiłam w tym sklepie z EDITT. Też nie wiem, co to za firma, to są nowości dla mnie. Nie wiem, gdzie Wam tu maźnąć, żebyście widzieli. Błyszczyk niestety mnie nie zachwycił, bo jest bardzo rzadki. No widzicie, już trzeci raz nakładam. Chciałam Wam pokazać. Bardzo rzadki, ale to jest taki... Mm, kurczę, nie wiem, jak Wam pokazać, żebyście widziały. Taki jakby przezroczysty błyszczyk muśnięty różem. On tak wygląda. Tu jest tak fajnie napigmentowany, ale w rzeczywistości nie jest fajny. No i przechodząc, wychodząc z tego sklepu, weszłam do drogerii i zakupiłam sobie dwa produkty z Belli. Tak, dwa produkty z Belli. Pierwszy to jest błyszczyk z Belli, ten Flow. I to jest kolor Boom. I powiem Wam szczerze, że błyszczyk mnie zachwyca, ponieważ, o, tu Wam dam dla przykładu, zaraz koło tego właśnie za, za tam za dwa złote, to Wam pokażę ten. To jest ten Bloom. I bardzo długo się trzyma. Ja akurat nie używam często błyszczyków, bo nie lubię, jak mi się usta kleją, ale ten wyjątkowo bardzo długo się trzyma. Trzyma się, nie rozmazuje i nie pozostawia śladów na przykład na kieliszkach. No zostawi ślad, ale chodzi mi o to, że się nie zmywa z ust, tak jak wiecie, się napijecie czy coś. Następnym produktem, który kupiłam, była maskara z Belli, Maxi Lash. Szczerze to tak mnie nawet nie potrzebowałam maskary, ale ja mówię, a wezmę, bo mi się szczota podoba. Zaraz Wam pokażę. Szczota to jest taka naprawdę szczota, szczota.
Taka, wiecie, niektórzy takich nie lubią, a ja właśnie uwielbiam, jak jest porządna szczota. Bo jak jest taka, wiecie, cieniutka, to jakoś mnie tam nie zachwyca mazianie pół godziny po twarzy. I e, błyszczyk kosztował jakieś pięć siedemdziesiąt, pięć osiemdziesiąt, e, maskara kosztowała jakieś dziewięć złotych, osiem złotych, jakoś tak. To jest tyle na, ty, na temat kosmetyków. Aha, jeszcze tu są. Na temat kosmetyków po dziesięć złotych to jeszcze cztery rzeczy. E, następną rzeczą, jaką zakupiłam, jest e, BioSilk, e, jedwab do włosów. Aha, za nisko wam pokazuję, jedwab do włosów. E, to jest ten malutki taki, chyba naj, najbardziej znany. No i Wam powiem tak, za ten zapłaciłam, teraz nie uwierzycie, po prostu to jest szał. Za ten malutki, gdzie on ma tam, ile on ma tam gram? piętnaście mililitrów, jeszcze lepiej. piętnaście mililitrów zapłaciłam dziewięć pięćdziesiąt, dziewięć dwadzieścia. A za ten duży Joanny, który ma trzydzieści, czyli dwa razy większy od tego, widzicie, jak już go zużyłam, zapłaciłam za niego, teraz uwaga, pam pararam, sześć pięćdziesiąt. sześć, przepraszam, widzicie, wszystko mi się leci. sześć pięćdziesiąt za ten, a za ten dziewięć złotych. No żal, żal nie wziąć było tego, pomimo że ten już kupiłam, to żal mi było nie wziąć tego. Jeden i drugi tak samo działa. Ten może ma ładniejszy zapach. Ten jest taki, taki może bym powiedziała bezzapachowy. To są, to są y, dalej kosmetyki poniżej dziesięciu złotych. Teraz uwaga, y, będąc w Biedronce, w Pierdonce, jak ja to mówię, będąc w Pierdonce, zakupiłam sobie płatki, uwaga, płatki, już Wam mówię dokładnie, żebym nie kłamała, nawilżone płatki kosmetyczne z owocem z granatu. I to są e, peelingujące płatki do twarzy. One wyglądają tak. Czekajcie, bo ja sobie nie otworzyłam całości. One wyglądają tak. Takie o. Pachną bardzo słodko. Tylko że ja wzięłam granat, bo nie miałam wyboru, był granat albo ogórek, więc wolałam granat. Jest ich w środku czterdzieści. Ja używam e, codziennie na wieczór. Do, do, po zmyciu makijażu sobie czyszczę twarz jeszcze. Bardzo fajne i całe opakowanie e, zaledwie pięć złotych. Następnym takim hitem, co nigdy w życiu do mnie nie wpadł, a nagle wpadł w moje ręce, było z BeBeauty peeling do ciała. Boże, nie uwierzycie, to jest chyba największe odkrycie wszechczasów przeze mnie.
Mmm, bajera. E, zaraz Wam powiem, jak to było. Więc kupiłam te płatki i sobie idę, idę, idę i pod kasą, wiecie, jak tam oni mają y, rzeczy, co, co wiara sobie odrzuca, jak im nie pasuje cena. Patrzę, jest peeling do ciała. Mówię, mhm, pewnie za dyszkę, jak nie dwie dyszki, bo takie duże opakowanie to jest dwieście mililitrów. No, ale pani do mnie mówi, uwaga, pam pararam, trzy pięćdziesiąt. trzy pięćdziesiąt mnie kosztowało, no jakby było więcej, to bym wzięła więcej, ale niestety było jedno opakowanie, mango. I tu jest ładnie napisane, że zawiera naturalne drobinki peelingujące. I teraz Wam powiem, jak to wygląda, bo tu jeszcze jest resztka. Jest takie dosyć galaretowate, z takimi naprawdę drobinkami. Przepraszam, że to jest takie ubawlane, ale ja to teraz spod prysznica wyciągnęłam, żeby Wam pokazać. Ja go mam, o widzicie, już jest resztka, ale ja go używam codziennie od, od dwóch tygodni i jeszcze mam go. Więc dla mnie szał za tak mało. To jest tyle na temat szałów i nowości cenowych poniżej dziesięciu złotych. Nowości cenowych, ale zapodałam. Na temat kosmetyków, które zakupiłam poniżej dziesięciu złotych i które zrobiły na mnie naprawdę dobre wrażenie pomimo swojej ceny. Oprócz tego błyszczyku. Oprócz tego błyszczyku to wszystkie na mnie zrobiły wielkie wow. Teraz lecimy dalej. Z nowości moich nowości w mojej kosmetyczce to są trzy rzeczy. Jedne skończone, jedne, no w sumie trzy rzeczy, no więcej, ale zacznę od tych, których użyłam dopiero raz, więc nie powiem Wam, jak to działa. SCHOLL. I to jest system redukujący żółknięcie i odbarwienie paznokci. I on ma niby błyskawicznie redukuje efekt żółknięcia, przywraca zdrowy wygląd paznokci, wybiela, rozjaśnia i odżywia paznokcie. Powiem Wam, że po pierwszym użyciu widać, że paznokcie są już jaśniejsze, ale ja tylko go na razie raz używałam. On ma taki, ja Wam go wyciągnę z opakowania. To jest taki długopisik z dwóch stron. Już Wam pokazuję, chciałam Wam pokazać. Tu jest tak. O matko jedyna. Tu jest taki, o, pędzelek. I to jest e, do e, wytarcia po piłowaniu. Poczekajcie. Tu jest taki pilniczek. I nim piłujemy tak, wiecie, paznokcia, później malujemy. I tu jest, yy, tu jest lakier. Trochę szczerze, co mam do zarzucenia, to że ma naprawdę beznadziejny pędzelek. Powinny być szersze i krótsze, no ale okej.
E, tylko to mnie nie zadowala właśnie w tym produkcie, ten pędzelek. Zobaczymy przy dłuższym stosowaniu. Ja za niego dałam dwanaście czy czternaście złotych, nie pamiętam. E, użyłam go dopiero raz, więc Wam nie powiem, czy tam już, no szczerze to Wam mogę powiedzieć, że na pewno po tym pierwszym użyciu był jaśniejszy ten paznokieć, ale czy przy dłuższym stosowaniu jakiś wow będzie, to nie wiem. Następną rzeczą to jest próbka kremu do rąk, który dostałam w drogerii, L'Occitane, L'Occitane. Nie wiem, ja Wam szczerze powiem, że pierwszy raz mam to w rękach, nawet jako krem. Patrzyłam na Allegro, ile kosztuje pełnowymiarowy produkt. No to szczerze za krem do rąk bym tyle nie dała. To już, <laughs> już wolę resztkami kosmetyków, które nie używam, smarować. To jest krem z dwudziestoprocentowym masłem shea. Ja go mam jeszcze, o tak widzicie, tyle. Tyle to tu jest końcóweczka. Pachnie średnio. Dla mnie jakaś, jakaś taka maź, żadnej rewolucji zapachowej w nim nie widzę. E, działanie to, to szczerze <laughs> Wam powiem, że Garnier pełnowymiarowy jest dużo taniej, tań, taniejszy, taniejszy, tak, słowotwórstwo. E, dużo tańszy niż ten, niż ten produkt. Dobrze, że go dostałam w prezencie, bo sama bym nawet sobie próbki pewnie nie kupiła. E, zapach niezbyt, e, jakaś tam, żeby działanie było super, to też niezbyt. Cena oszałamiająca, bo bodajże tam czterdzieści parę złotych kosztuje. No i nie zrobił na mnie dobrego wrażenia. Dobrze, że to jest tylko próbka. Następnym produktem to jest ZIAJA MED. Nie wiem, może wspominałam w filmikach, może nie, bo już nie pamiętam. To jest esencja rewitalizująca, skoncentrowane działanie na dzień i na noc. I to jest profilaktyka zmarszczek, ale teraz z tyłu, jak obrócimy, tu jest piękny, długi opis, łącznie z opakowaniem, bo jeszcze jest to w takim kartoniku. No i tu jest na, napisane, tu akurat nie, ale na tym kartoniku jest, że to jest produkt dla kobiet powyżej dwudziestego piątego roku życia do likwidowania tych początkowych zmarszczek mimicznych i dla kobiet powyżej pięćdziesiątego roku życia do y, wygładzania twarzy. On jest witaminą C i H A, dermatologicznie przebadany, super ekstra. I teraz uwaga, pam, param, on kosztuje trzynaście złotych. To jest bardzo mało, mało, bo to jest trzydzieści mililitrów, ale jest mega wydajny. Ja go miałam dwa i pół miesiąca i jeszcze go tu tam trochę by może i było. Widzicie, on ma taką końcóweczkę, jest... Ja go używałam i na dzień, i na noc, bo tam nie ma zastosowania, że to musi być działanie, no, tu nawet piszę, że na dzień i na noc można. I ja go używałam jako krem, później, Jezus, jak mi się papa świeci.
Dobra, nieważne, bo znowu odbiegnę od tematu i dwadzieścia minut będę gadać. To jest krem, kuracja i naprawdę powiem Wam tak, z czym się mogę zgodzić? Nie wiem, czy redukuje drobne zmarszczki, bo ja jestem idealna, nie mam zmarszczek, a poważnie rzecz biorąc nie zwracam na to uwagi. Ale na pewno wygładza koloryt skóry. To, to jest coś wspaniałego, bo ja mam zawsze, jak rano wstanę, wiecie, tak tu czerwony, tu jakąś plamę, tu coś. I nie muszę nakładać podkładu nawet jak nałożę ten krem, bo naprawdę wyrównuje ten koloryt. Ehm, tu niby, że poprawia sprężystość, jedność. Fakt faktem, e, twarz jest całkiem inna. Ja, ja w tej chwili, no nie wiem, pewnie nie uwierzycie, ale nie mam nic na sobie prócz tego kremu, nic. Żadnego podkładu, żadnego rozjaśniacza, chociaż widzicie, widać po tym kawałku, że nic nie mam na sobie. Ale buzię mam gładziutką. Po tym kremie, po stosowaniu dwa i pół miesiąca tego kremu, naprawdę szał jest. Jest szał, bo żadnego syfa, żadnej chrostki, niczego nie mam na twarzy, a co najważniejsze, twarz jest gładziutka jak popcia niemowlęcia. Gorąco polecam, tani produkt, ale wystarczalny. No ale moim zdaniem mogliby to robić w pięćdziesiątkach, no ale Ziaja ma swoje prawo, prawda? Następnym produktem jest Bandi, krem odżywczo-nawilżający. E, przepraszam, ale korek mi gdzieś uciekł. Ja już go... Wyleciał jeszcze. Ja już go nie mam, ale szczerze Wam powiem, że nie wrócę do tego produktu. Nie wrócę, bo ja go dostałam w grudniu. Tak, w grudniu tamtego roku. Ja nie wierzę, co to mi tak leci. I ten produkt ja chciałam zobaczyć w grudniu, ile on kosztuje. Chciałam się zorientować. Mówię, no jak na mnie zrobi wielkie wow, to powrócę do tego kremu. Fajna, mi się podoba to, że kremy mają pompki, że nie trzeba tym palcem tam grzebać, tylko na rączkę, psiu, po papce i elegancko. To jest pięćdziesiątka i tak, dla mnie bardzo, bardzo piękny zapach, fajne opakowanie, ale odżywia dla mnie nie, nawilżał na pewno nie, wręcz przeciwnie, mi wysuszał twarz, ale zużyłam go trochę do rąk, trochę do twarzy, trochę do nóg, tak wiecie, szkoda było go nie zużyć, ale na pewno nie wrócę i może w projekcie Denko Wam też go pokażę. Następnymi produktami to takie moje nowości, jednocześnie największe buble, jakie zakupiłam. To jest z Body Shopu, wiem, teraz będę gnębiona, że w ogóle powiedziałam, że Body Shop to jest gówno, ale to jest balsam z Body Shopu, wiśnia, tak? Wiśnia? Nie, no wiśnia.
Powiem Wam, naprawdę już nie wiem, do czego mam go zużyć. Śmierdzi jak, jak pasta do butów. No wali. Ja już sobie kanapy skóry, te co są za mną, też smaruję tym, bo szkoda mi kremu Nivea. A to tak, nie wiem, moja koleżanka powiedziała, że wiecie jak to śmierdzi, jak yy, mamba. Że taki, taki jak się mamby zamknie w jakimś pojemniczku i później się otwiera, to tak, taki zapach jest. Że ona mówi, że to i tak śmierdzi. Mi śmierdzi normalnie pastą do butów mojej babci. No przykro mi bardzo, ale na siebie tego nie nałożę, bo nie spodziewałam się, że to może tak śmierdzieć. Widzicie, że już próbuję to zużyć do jakiegokolwiek czynu, nawet do nóg już próbowałam, ale nie da rady, bo to naprawdę jest intensywny zapach. Czy nawilża, jeżeli chodzi o nogi moje, to nie, nie, nie nawilża mi, wręcz przeciwnie, to jest taka tłusta maść, nie wiem do czego, do oliwki tego nie porównam, bo oliwka szybciej schnie niż to jest. Paskudne, na pewno tego nie wrócę, zapłaciłam czterdzieści pięć złotych i teraz myję tym, sorry, nawilżam tym kanapy. Następną rzeczą to jest produkt z Oriflame'u, żel pod prysznic oraz lakier do włosów, a w sumie to jest mgiełka do włosów, ale zaraz Wam powiem a propos co. To jest Demi Moore produkt, ona stworzyła te dwa produkty do firmy Oriflame. Powiem tak, zapach jest y, dziwny, dziwny, mnie tam nie urzeka, no może komuś się podoba. Opakowanie fajne, takie inne, bo białe ze złotym, podoba mi się to opakowanie, takie jest fajne. To jest bodajże dwusetka, tak, dwieście mililitrów, to jest żel pod prysznic. I jest też w zwykłej butelce taki spray do włosów. Po pierwsze, w ogóle nie pachnie, jak tam pięknie napisali, że utrzymuje zapach włosom, taki, że macie perfum Demi Moore na sobie. Gówno prawda, żadnego zapachu nie utrzymuje na włosach, żadnego. Skleja włosy, działa jak jakiś paskudny lakier za dwa złote, gdzie ja przy swoich bujnych lokach, jak psiknę tym lakierem, to mam włosy jakbym miała perukę, sklejone, w ogóle tłuste się robią włosy od tego produktu. Nie, to jakaś porażka, nawet tego nie mam na co zużyć, tak szczerze powiem. Pewnie to komuś oddam. Niech sobie to ktoś, nie wiem co tam robi. Może ktoś, kto ma proste włosy, to będzie z tego, tej mgiełki zadowolony, ale to jest moim zdaniem lakier, który powinien pachnieć jak perfum, a pachnie jak lakier. Jest zwykłym lakierem. Za te dwa produkty zapłaciłam czterdzieści złotych, to plus ten, który Wam nie pokażę teraz, bo nawet mi się nie chce szukać go. Też badziew na pewno nie wrócę. Następnym badziewiem, jaki kupiłam, to jest Evite tonik nawilżający do każdego rodzaju skóry. Odświeża i tonizuje, nie wysusza twarzy. Ja Wam powiem szczerze, że to jest To jest dwieście, Jezus drogi, dwieście mililitrów. Em, nie, ja go użyłam dwa razy, to najwidoczniej nie jest do mojej skóry. E, nie mogę powiedzieć, że jest gówniany, bo on jest... Y, powiem Wam tak, bardzo ładnie pachnie, jest fajny, wydajny i tak dalej, bo go użyłam może, ze, szczerze to może, może z dwa razy go użyłam. Jest cały. Jakby ktoś był chętny, to z miłą chęcią powysyłam kosmetyki, których nie używam, bo, bo albo mnie wysypie, albo jest do dupy zapach. I to jest ekstrakt z melonu i szyszek cyprysa z witaminą E, F i B pięć. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, może ktoś inny będzie z tego zadowolony. Ja mam bardzo suchą skórę i u mnie produkty na twarz są wybierane. Nie mogę kupować sobie tak, wiecie, idę do sklepu i biorę co chcę, bo z reguły to co chcę, to mnie uczuli. Ale tak sobie postanowiłam, że o co tam mnie on dyszkę kosztuje, kupię, najwyżej wyleję. Ale powiem Wam szczerze, że, że nie, dla mnie to, to, to on nie jest fajny. Nie wiem, jakby któraś była chętna, to zapraszam na priv pisać, oddam z miłą chęcią. Następną rzeczą jest płyn micelarny do twarzy z Roal. I pam pararam, następne gówno. Powiem Wam szczerze, że dobra, twarz oczyszcza, no bo oczyszcza każdy płyn micelarny. Żeby, ale tak, po pierwsze, wcale sobie tak super nie radzi z makijażem. Ja jak mam zwykłym tuszem, już nie mówię jak ktoś wodoodporny mnie, bo to chyba w ogóle by nie zmyło, ale zwykłym tuszem mam oczy pomalowane, to ze cztery waciki mocno nasączone i tre, i tre, i tre, i wcale tak nie jest jak w reklamie, że wiecie, przecieram, ma piękne, umyte oczy i takie wow. Gówno prawda, w ogóle tak nie jest. Trzeba się natrzeć, w ogóle tak nie, niby tu usuwa wszystkie ślady makijażu, zanieczyszczeń. Ja po nim muszę stosować żel do mycia twarzy i na to na, dopiero mleczko albo następny płyn micelarny, bo wcale sobie nie radzi ze wszystkim. Nie wiem, może, może ktoś go pochwala. Moim zdaniem za czternaście złotych to można mieć trzy płyny micelarne z Biedronki, które są naprawdę fajne. Można mieć jeden, dołożyć i mieć, sorry, nawet dwa można mieć z Biodermy, bo teraz widziałam taką promocję, że dwa w cenie jednego, czyli dwa w cenie dwudziestu złotych, a to piętnaście złotych i szału nie ma. Mam go tydzień czasu i zobaczcie, on jest w ogóle niewydajny. Tak go... Jezus, przepraszam. Nie, ja nie będę się wypowiadać na ten temat, bo, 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 bo nie ma sensu. No i ten Scholl, Scholl już Wam mówiłam, więc to tyle na temat y, jakichkolwiek moich nowości i bubli w kosmetyczce. Jeżeli któraś by była zainteresowana kredkami, pomadkami, które Wam pokazywałam, y, zapraszam serdecznie, z miłą chęcią kupię i wyślę. Y, jeżeli któraś by chciała y, paczuszkę ode mnie, to też Proszę pisać, wyślę, bo ja nie mam co z tym robić i szczerze Wam powiem, że mam chyba już z karton takich kosmetyków, które kupuję, tylko wrzucam na kubkę, na kubkę, na kubkę, a później jak przychodzi czas, to rozdaję każdym znajomym, byle żeby ktoś wziął, żebym nie musiała tego trzymać. To na tyle. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na, na jakiś filmik, nie wiem, co Was tam jeszcze interesuje, to z miłą chęcią nakręcę. A na dzień dzisiejszy to kończę, bo pewnie już z dwadzieścia minut tu siedzę, bo już mnie tyłek boli. No, boli mnie tyłek. Dobra, to yy, miłego weekendu, bo ja to, yy, to robię w weekend, nie? Zamiast odpoczywać gdzieś na plaży, łudzić się pięknym słońcem, to siedzę w domu i nagrywam filmik. Takie życie. <laughs> A szczerze, e, szczerze Wam powiem, że, że no już wolę ten filmik nakręcić, niż później myśleć kiedy, kiedy, kiedy. Dobra, to yy, na razie i jakby coś, to zapraszam. Bye bye!